Przy jednej z moich publikacji pomagał mi ChatGPT. Ale jak to zrobił, że nie pisał za mnie, a mimo to mi pomógł? Dzisiaj Ci o tym opowiem, a oprócz tego przedstawię Ci jeszcze 5 innych sposobów na to, jak możesz wykorzystać ChatGPT czy też inne narzędzia tego typu w swojej pracy twórczej. Zaczynajmy! Kiedy mówimy o sztucznej inteligencji w pisaniu, bardzo szybko pojawiają się głosy w stylu AI pisze za autora, o nie, to jest skandal, tak nie powinno być. AI wcale nie musi być autorem, ale może być naszym asystentem, może być naszym pomocnikiem, może być naszym rozmówcą, kimś, z kim odbijemy nasze pomysły, przegadamy to wszystko, co chodzi nam po głowie, no i wykorzystamy go w taki sposób, który jest logiczny, etyczny, moralnie właściwy i niezagrażający prawom autorskim. Pierwszy sposób to potraktowanie AI jako kreatywnego partnera do przegadywania pomysłów. Na pewno to znasz, że w Twoim otoczeniu nie ma nikogo, kogo mógłbyś wyciągnąć teraz na szybką rozmowę, na burzę mózgów w temacie Twojej fabuły, Twojego tekstu, szkicu, planu itd., itd. I wyobraź sobie, że masz kogoś takiego, kogoś zaufanego, kogoś, kto jest zawsze na wyciągnięcie ręki, kto jest gotów przegadywać z tobą twoje pomysły. Kogoś, kto nie jest zmęczony, kto zadaje trafne pytania, kto pomaga ci pogłębić temat, który chodzi ci po głowie. Możesz na przykład wrzucić mu swój pomysł, wrzucić mu gotową scenę, wrzucić swoją wizję i poprosić go, tego twojego partnera, o zadanie ci na przykład pytań pogłębiających temat, o przedstawienie swojej perspektywy na daną sprawę. I dzięki temu ty też inaczej spojrzysz na to, co tworzysz. Przyjmiesz nową perspektywę, być może zobaczysz coś nowego i skorzystasz z pomysłów tej drugiej osoby. A czasem odkryjesz jakieś zupełnie nowe wątki. Przykładowo możesz mieć pomysł na bohatera, który panicznie boi się wysokości, ale musi wspiąć się na szczyt budowli. No i teraz ty wspólnie ze swoim AI partnerem rozgryzacie to, jakie rozterki wewnętrzne mogą toczyć się w głowie twojego bohatera, jakie wizje mogą przychodzić mu do głowy, jakie myśli, jakie rozwiązania. Wszystko, co tobie być może nie od razu przyszłoby do głowy, twojemu AI partnerowi do głowy przyjdzie, bo on chyba ma taką nieskończoną pulę pomysłów do wykorzystania, do przegadania i chodzi o to, żeby dać mu swój pomysł i obgadać z nim inne perspektywy, inne spojrzenia na tego samego bohatera, na ten sam świat, na te same wydarzenia. Nie chodzi o to, żeby to on był generatorem twoich pomysłów, ale żeby w jakiś sposób wspierał cię w rozwijaniu tych wizji, które ty już masz. Druga rzecz to Budowanie i też testowanie struktury książki. I niezależnie od tego, czy jest to książka biznesowa, tomik poezji, czy jest to powieść, ChatGPT czy też inne tego typu narzędzie może Ci pomóc w zaplanowaniu struktury rozdziałów, w zaplanowaniu tego, jak ta publikacja miałaby wyglądać od strony technicznej. Możesz na przykład przedstawić szkic swojej książki i tego, jak ty ją widzisz, i poprosić narzędzia sztucznej inteligencji o rozłożenie tego na konkretny schemat, rozdział po rozdziale, moduł po module, w zależności od tego, w jaki sposób piszesz. Bo na przykład możesz pisać powieść w oparciu o trzyaktową strukturę. I takie narzędzie jak ChatGPT może Ci pomóc podzielić Twój pomysł właśnie na te trzy akty, które Ty następnie sobie rozpiszesz. Ja w ramach testu podrzuciłam czatowi GPT, ChatGPT, bo podobno tego nie odmieniamy, fabułę powieści kryminalnej. Ja w ogóle nie zajmuję się tworzeniem kryminałów, ale jakiś taki luźny pomysł przedstawiłam i poprosiłam o wskazanie luk fabularnych, czyli przyjrzyj się temu schematowi i zobacz, w którym miejscu coś nie gra. No i wtedy okazało się, że ChatGPT zwrócił mi uwagę, że w jednym z rozdziałów motywacja bohatera zupełnie jest niejasna i nie ma związku z tym, kim ta osoba była w poprzednich rozdziałach. Dla mnie, gdybym pisała taką powieść, byłby to czytelny sygnał, że muszę poprawić jeden z tych elementów, bo zdaniem takiego mądrego narzędzia coś tam leży, jeżeli chodzi o logikę. I ty także możesz zestawić swoje pomysły, swoje wizje, swoje szkice z tym, jak widzi to ChatGPT, ale pamiętaj też, że to nie jest narzędzie nieomylne. Pamiętaj też, że on ma zakodowane pewne struktury, które niekoniecznie mogą współgrać z tym, jak wygląda Twoja wizja. Dlatego nawet jeżeli chcesz wykorzystać ChatGPT czy inne narzędzie do swojej pracy, pamiętaj o tym, żeby nie podchodzić bezkrytycznie do tego, co on Ci serwuje, jakie pomysły przedstawia. Natomiast rzeczywiście jest tak, że jeżeli przedstawisz mu taki szkic punkt po punkcie, jakby to miało wyglądać, to on jest w stanie wyłapać pewne luki, wyłapać pewne momenty, w których można coś podkręcić, można coś zrobić inaczej. I tutaj ważne zastrzeżenie. Jest wiele osób, które pisząc z sztuczną inteligencją wklejają całe fragmenty tekstów do generatora po to, żeby poprosić o dopieszczenie ich, po to, żeby poprosić o jakąś pomoc też w korekcie, w redakcji, w sprawdzeniu, czy wszystko gra. No i tutaj Ta granica ingerencji, moim zdaniem, może zostać łatwo przekroczona, bo w pewnym momencie zamiast po prostu tworzyć po swojemu i płynąć z tym tekstem, ty zatrzymujesz się i zaczynasz każdy rozdział, każdy fragment, każdy akapit wrzucać do czata i zastanawiać się wspólnie z nim, co można poprawić. Czat nie jest twoim redaktorem. Oczywiście on może pełnić taką funkcję, tylko pytanie, na ile ty chcesz całą treść, całą swoją książkę wrzucić do takiego generatora, który teoretycznie, jeśli przeczytamy regulaminy, wiemy, co on z nimi robi, ale w rzeczywistości, gdyby pogrzebać w tym kodzie, a widziałam ostatnio takie eksperymenty, no to okazuje się, że on zbiera więcej danych niż nam się wydaje i wykorzystuje je też w inny sposób niż nam się wydaje. Dlatego zastanów się, czy na pewno chcesz całą swoją książkę, scena po scenie, wrzucić tam i prosić o poprawki. I nie chodzi mi o poprawki takie typowo korektorskie, bo to jest jak najbardziej okej, ale o takie poprawki, które jawnie ingerują w twoje pomysły, jawnie ingerują w to, co robisz, bo w którymś momencie możesz się złapać na tym, że to już nie będzie twoja książka, tylko to będzie książka, w której w każdym akapicie ktoś majstrował albo coś majstrowało i to nie jesteś ty. Zastanów się nad tym. Trzeci sposób, w jaki możesz wykorzystać sztuczną inteligencję w trakcie pisania książki, to oczywiście jest research, z tym zastrzeżeniem, że mimo iż te modele językowe rozwijają się coraz bardziej, to wciąż zdarza im się konfabulować, więc jeżeli robisz research, to po prostu sprawdzaj, czy on jest dobrze wykonany. I tutaj trochę lepiej sprawdzają się narzędzia od Google'a, dlatego że one od razu pokazują ci konkretne źródła, gdy tymczasem ChatGPT potrafi wymyślić sobie źródło. Potrafi wymyślić, tak, na tej stronie była taka teoria, albo w tej książce był taki fragment i kiedy ty go prosisz, dobrze, okej, to pokaż konkrety, on nagle ci powie, ojej, przepraszam, pomyliłem się, coś mi się wydawało. Więc przy researchu, przy szukaniu informacji zdecydowanie warto kontrolować to, jakie wyniki tam nam wychodzą. I oczywiście to też zależy, jaki research my robimy, bo jeżeli chcesz zbadać, czy coś się działo w XVIII-wiecznej Anglii, czy mogło tak wyglądać, bo piszesz powieść, która ma osadzenie historyczne, no to tutaj jest bardzo ważne, żeby korzystać z takich realnych źródeł. Ale jeżeli ty chcesz na przykład przegadać pomysły typu, na jakie 10 sposobów mój bohater mógłby przemieszczać się po Europie, no to raczej do tego już nie musisz szukać jakichś głębokich źródeł, bo on ci po prostu podrzuca pomysły, a nie bada źródła historyczne, źródła naukowe i tak dalej. Więc od ciebie zależy, jakich tych informacji szukasz i też jak będziesz je wykorzystywać i na ile są one poważne. I to jest też moim zdaniem ważne, tutaj zwróć uwagę na to, jeżeli piszesz powieść, to cały ten etap researchu rób wcześniej. Ja bardzo często o tym przypominam i to jest taka porada typowo pisarska.
Jak siadasz do pisania, to po prostu pisz, nie zawracaj sobie głowy robieniem researchu, szukaniem informacji. Jeżeli jesteś na etapie pisania i w którymś momencie przychodzi ci do głowy, żeby wspomnieć o jakiejś dacie, żeby wspomnieć o jakiejś postaci, o jakimś wydarzeniu i nie jesteś pewny, nie jesteś pewna, czy to było na pewno wtedy, to w tekście sobie zaznacz, żeby do tego punktu wrócić, ale nie wyrywaj się z tego stanu flow i po prostu pisz dalej, bo ten research robiony w trakcie, to sprawdzanie wszelkich faktów powoduje, że po prostu blokujesz się ze swoim pisaniem, zaburzasz sobie pisanie i to jest tak, jakbyś biegł w biegu przez płotki i co chwilę sobie te nowe płotki dokładał, zatrzymywał się, szukał kolejnych gdzieś tam na boku stadionu i tak dalej, i tak dalej. Biegniesz, to biegnij i nie zajmuj się innymi sprawami. Po czwarte, generowanie inspiracji i przełamywanie blokad twórczych. To jest coś, do czego doskonale możesz wykorzystać takie narzędzia jak ChatGPT, bo możesz po prostu poprosić je o podrzucenie na rozgrzewkę jakiegoś ćwiczenia pisarskiego. Oczywiście znajdziesz je też w moim e-booku 52 lekcje kreatywnego pisania i gorąco Cię zachęcam do korzystania z tej publikacji, ale jeżeli tak na szybko czegoś potrzebujesz, to możesz też poprosić o to ChatGPT. Na przykład wspominając, że dzisiaj nie mam ochoty pisać, bo brakuje mi pomysłu, wymyśl dla mnie kreatywne ćwiczenie, które pomoże mi się odblokować, które pomoże mi ruszyć z miejsca. No i on dla Ciebie podrzuci jakieś ćwiczenie, dzięki któremu się rozkręcisz. I być może to nie ma bezpośredniego przełożenia na książkę, którą aktualnie piszesz, czy też na twoje zmagania z obecną twórczością, ale często jest tak, że kiedy my siadamy do pisania, to mamy problem z tym, żeby się rozkręcić, żeby wejść na nowo w tę swoją historię. No i w ten sposób właśnie rozkręcając się kreatywnie, możesz potraktować to jako rozgrzewkę przed właściwym pisaniem. I tutaj naprawdę generatywna AI spisuje się znakomicie, bo ma właściwie niewyczerpane źródło pomysłów i naprawdę potrafi podrzucić coś interesującego. Piąty sposób to będzie pisanie głosowe i to będzie mój sposób, to znaczy to jest to, w jaki sposób ja napisałam e-booka 100 dni z journalingiem, czyli taki poradnik dla osób, które chciałyby prowadzić pamiętnik. Tło tej historii jest takie, że ja początkowo te 100 dni z journalingiem prowadziłam w formie wyzwania wideo na TikToku i na Instagramie i było mi bardzo wygodnie regularnie zadawać te pytania i podrzucać te inspiracje, nagrywając je w formie wideo. I kiedy ja siadłam do pisania tego e-booka, to przygotowałam jego część teoretyczną i to było jak najbardziej okej, ale kiedy przeszłam do tych 100 dni, 100 pytań, 100 poleceń, 100 promptów i tak dalej, no to jakoś się zablokowałam, nie miałam ochoty w ogóle tego pisać. I wtedy sobie pomyślałam, że kurczę, to cały czas dla mnie miało formę wideo, więc teraz być może muszę to zrobić w formie audio. I tutaj ChatGPT na telefonie Pozwala na nagrywanie głosowe i zamienia Twoją mowę na tekst pisany. I robi to dużo lepiej niż notatki w Apple, robi to dużo lepiej niż Docsy, niż Word, niż dużo innych narzędzi, ponieważ od razu jest w stanie rozpoznać zdania i ich konstrukcję, czyli wie, gdzie postawić wielkie litery, gdzie małe litery, gdzie kropki, gdzie średniki, przecinki i tak dalej. Żadne inne narzędzie tak dobrze nie zrobiło tego za mnie. No i tutaj ważne zastrzeżenie, bo kiedy ja zaczęłam nagrywać i wysłałam pierwsze, drugie, trzecie pytanie razem z takim krótkim omówieniem, to zawsze jest taki akapit omówienia do danego polecenia, to zorientowałam się, że ten ChatGPT zmieniał treść tego, co ja mówię. Okej, on wykonywał na bieżąco korektę i redakcję, czyli no właśnie bardzo prawidłowo to wszystko zapisywał, ale on jednocześnie zmieniał strukturę zdań, jednocześnie dokładał coś od siebie, robiąc to totalnie na żywo, więc w ogóle jak szybko działa to narzędzie, to jest niesamowite. No ale ja wtedy poprosiłam, ej no, nie prosiłam cię o to, żebyś pisał to po swojemu, tylko miałeś spisywać słowo w słowo to, co mówię ja. I to było dla mnie bardzo ważne zastrzeżenie, bo mogę poprosić o korektę, mogę poprosić o to, żeby on tam szyk zdania na przykład dostosował do prawidłowego, bo ja, nie wiem, mogę się zaciąć i potrzebować będę tutaj jakiejś pomocy, ale nie życzę sobie, żeby on na nowo pisał to, co ja mówię w zupełnie innej formie, bo to nie jest mój styl, to nie jest napisane przeze mnie, to nie brzmi jak ja i nie o to mi chodziło. Więc tutaj ważne zastrzeżenie, po prostu poproś czat o to, żeby nie zmieniał to, w jaki sposób ty mówisz, ale po prostu, żeby prawidłowo układał wszystko w akapity i to jest niesamowite, bo radzi sobie z tym błyskawicznie, robi to naprawdę bardzo dobrze, nie popełnia błędów ortograficznych, nie popełnia błędów interpunkcyjnych, naprawdę dobrze sobie z tym radzi i ja w efekcie te rozdziały, które były poświęcone no właśnie tym 100 dniom, stworzyłam bardzo szybko i one praktycznie od razu były gotowe do wykorzystania. Oczywiście sama robiłam skład swojego e-booka, więc musiałam to przykleić, musiałam też upewnić się, że wszystko gra, że akapity mają dobry podział, że przecinki są tam, gdzie trzeba. No i byłam pozytywnie zaskoczona, jak dobrze to poszło. Więc możliwe, że ty masz na przykład jakąś blokadę przed pisaniem, albo idziesz na spacer i gdzieś przychodzi ci jakaś wizja do głowy, którą chcesz sobie spisać, to wykorzystuj do tego właśnie to pisanie głosowe w ChatGPT, bo sprawdza się doskonale. I to właśnie jest mój ulubiony sposób na wykorzystanie ChatGPT w procesie pisania książki. Bo oczywiście moglibyśmy tutaj dodać jeszcze ten aspekt, żeby on po prostu pisał za nas.
Ja mu podrzucam pomysł, on ma to napisać. Jestem w stanie przygotować taki prompt, żeby on to robił w stylu Hemingwaya, żeby robił to w stylu współczesnej nastolatki, żeby robił to tak czy inaczej. No ale to nie o to chodzi. Możemy się bawić, możemy eksperymentować i razem z czatem przygotować na przykład jakąś taką krótką formę typu opowiadanie, ale to tylko w ramach eksperymentu. Zresztą widziałam jakiś konkurs literacki na przygotowanie tekstu z użyciem AI. Okej jako forma zabawy, ale nie okej jako publikacja, którą później podpiszesz swoim wyłącznie imieniem i nazwiskiem. Chcesz się bawić, baw się, eksperymentuj, bo dlaczego by nie? Ja mocno wspieram ćwiczenia kreatywnego pisania i myślę, że tutaj takie współdziałanie ze sztuczną inteligencją może przynieść ciekawe efekty, ale to nie na dłuższą metę. To nie może być wspólne pisanie książki, to nie może być taka bezpośrednia praca typu kopiuj, wklej, to znaczy kopiujesz to, co on wypluł i bezrefleksyjnie wklejasz i wykorzystujesz dalej. Też bardzo ostrożnie podchodzę do tematu wspólnego generowania pomysłów. Szukanie imion bohaterów, okej. Kreowanie świata, jakichś takich pojedynczych elementów, bo na przykład nie wiesz, jak powiązać logicznie, że to miejsce znajdowało się w tej konkretnej krainie, jeżeli na przykład w tamtych czasach nie mogło istnieć. Okej, możecie przegadywać takie pomysły, ale jeżeli pracujesz nad fabułą, to niech to będą twoje głównie pomysły, niech to będą twoje wizje. Coś może zostać dopieszczone przez sztuczną inteligencję, coś może zostać przegadane z nią, ale niech to będą twoje pomysły, twoje teksty, twoje wizje i twoja praca. W końcu ty chcesz być autorem swojej książki, prawda? Kolejny sposób na wykorzystanie sztucznej inteligencji w procesie pisania książki to wsparcie przy procesie pisania książki. To znaczy, możesz poprosić takie narzędzie, aby wygenerowało ci harmonogram działań, harmonogram twojej pracy nad książką. Możesz na przykład zaproponować, ile znaków chcesz napisać finalnie, czy też ile słów i niech ona ci podzieli to na mniejsze etapy, rozpisze w tabeli, rozpisze w formie PDF-a, który sobie wydrukujesz. Sztuczna inteligencja może też przygotować dla ciebie cytaty motywacyjne. Może razem z tobą zaproponować, zaplanować plan promocji już gotowej publikacji lub też plan promocji publikacji, która dopiero powstaje, bo jeżeli działasz w mediach społecznościowych, to na pewno widzisz, że autorzy często pokazują cały ten proces jeszcze zanim dojdzie do dokończenia książki, do wydania książki, do redakcji itd., itd. Więc promować siebie jako autora możesz już dużo wcześniej i sztuczna inteligencja doskonale się sprawdzi na tym etapie planowania, budowania harmonogramów, też motywowania cię, co jest bardzo, bardzo ciekawe. Możesz ją poprosić o wygenerowanie playlisty, to znaczy o wymyślenie, jakie piosenki będą dobre dla ciebie jako tło do pisania, a być może takie do wprawienia cię w twórczy nastrój. On może ci też wygenerować grafiki, które będą cię motywować, grafiki, które będą przedstawiać wizję twojej okładki, wizję Twoich bohaterów. Są też specjalne narzędzia do tego, omówimy je sobie innym razem, ale o to też możesz poprosić tutaj ChatGPT, żeby wygenerował Ci portret Twojego bohatera na podstawie opisu. I to jest ciekawe, bo jeszcze chyba 1,5 roku temu robiłam coś takiego i te obrazy wychodziły tragicznie. Te obrazy wychodziły strasznie, postacie były rozmazane, miały 4 pary oczu, 3 ręce i tak dalej, i tak dalej. Natomiast obecnie ChatGPT radzi sobie znakomicie z generowaniem, no właśnie, obrazów tego typu i mogą Ci się one przydać, żeby właśnie wprawić Cię w taki twórczy, miły, kreatywny klimat i to też jest świetny sposób na wykorzystanie sztucznej inteligencji w procesie twórczym. Znów zauważ, że nie chodzi o samo pisanie, chodzi o tę otoczkę, ale dzięki temu ty jako twórca też wprawiasz się w ten twórczy, pisarski nastrój, no i żyjesz nim coraz bardziej, a to też podkręca motywację do działania, to też nakręca flow, to też sprawia, że mamy ochotę w tym pisarskim klimacie być więcej, spędzać więcej czasu, świadomie kreujemy te chwile, w których tworzymy, bo czujemy się, no właśnie, jak tacy rasowi pisarze. Może trochę jest to romantyzowane pod tę wizję z Pinteresta, z TikToka, czy też z filmów i seriali, natomiast jest to fajny klimat i skoro te dzisiejsze narzędzia są nam w stanie tym pomóc, no to dlaczego by tego nie wykorzystać? Daj znać w komentarzu, czy już teraz wykorzystujesz AI w swojej pracy twórczej, a jeśli tak, to w jaki sposób to robisz. Zachęcam Cię też do sprawienia sobie e-booka 52 lekcje kreatywnego pisania, żeby podkręcić Twoje twórcze życie, Twoje twórcze działania i żebyś nigdy nie mówił, nie mówiła, że nie wiesz, o czym pisać, nie masz o czym pisać, że masz blokadę twórczą, no bo właśnie te ćwiczenia pomogą Ci te blokady przełamać. Ale jeżeli chcesz posłuchać więcej o tym, jak pisać lepiej i jak ćwiczyć kreatywne pisanie, to zachęcam Cię do obejrzenia tego wideo, bo właśnie tam wyjaśniam, jak to zrobić. Dzięki za dzisiaj. Pa!